Cześć, nazywam się Mateusz i prowadzę swój gabinet fizjoterapii w średnim mieście, gdzie jest względnie duża konkurencja. W związku z czym pojawiła się u mnie potrzeba do zapełnienia pewnych dziur, luk w grafiku, które pojawiły się w wyniku mojej dosyć średniej współpracy z Google, z którym jakby nie potrafiłem się dogadać za bardzo. To jest kolejny argument, że warto zlecić prowadzenie reklam komuś, kto się faktycznie na tym zna, bo ja do tej pory próbowałem te reklamy na Google'ach poustawiać sobie sam i szczerze mówiąc średnio mi to wychodziło. W związku z czym pojawiła się u mnie potrzeba nawiązania współpracy z kimś, kto temat ogarnia i chciałem spróbować właśnie m.in. reklam na Facebooku. Kubą już kiedyś złapałem kontakt jakieś tam kilkanaście miesięcy wcześniej, bo do mnie napisał, ale to był taki czas, że ja prowadziłem dużo mniejszy gabinet i miałem dużo mniejsze potrzeby i możliwości pracy z pacjentami. W związku z czym jakby na tamten moment nie byłem zainteresowany tą współpracą, ale po kilkunastu miesiącach okazało się, że jednak to, że do mnie napisał, było całkiem przydatną rzeczą, ponieważ miałem możliwość zrezygnowania z reklam w Google'ach i spróbować sobie właśnie pozapełniać ten grafik poprzez Facebooka. Poszło to dosyć sprawnie, współpraca z Kubą się układa, że tak powiem, bardzo dobrze. Interesuje się, wspomaga, doradza, także przeprowadza nas, Was przez cały proces, przez który będziecie musieli przejść. Faktycznie dogląda tego, sprawdza, że się wywiązujecie z tych rzeczy, które Wam zlecił. I powiem szczerze, że współpraca przebiega nam bardzo dobrze. Do tego stopnia, to tak mogę nadmienić, że Kuba prosił mnie o nagranie tego solidne parę tygodni temu i nie miałem czasu się do tej pory za to zabrać. Zabrałem się za to dopiero dzisiaj, po jakichś 5-6 tygodniach, więc to naprawdę działa. W momencie, w którym mój grafik już był zapchany praktycznie gdzieś tam na tydzień, czasami 2 tygodnie do przodu, pojawiła się też u mnie potrzeba zatrudnienia jakby dodatkowej osoby do tego, żeby mnie wspomagała w tych działaniach, które tutaj prowadzimy. W związku z czym spoko opcja, bo teraz Kuba pomaga mi zapełnić grafik mojego pracownika. Także serdecznie polecam. Jeśli mu zaufacie, to na pewno się nie zawiedziecie.